Siemanko mordeczki. Słuchajcie, jestem nad moją rzeką, bardzo blisko mojej miejscowości. Zaraz zaczynam łowić. Słuchajcie, otworzyłem kanał. Jeszcze będzie jeden film w takiej wersji amatorskiej, można powiedzieć, nagrywany bez żadnych przebitek i tak dalej. Pomyślałem sobie, że mogę szczególnie młodym wędkarzom pomóc przygotować się na jakieś dwudniowe wyprawy wędkarskie bądź całodniowe w nieznany teren. Także dzisiaj chciałbym w tym materiale właśnie powiedzieć Wam o moich dwóch pudełkach z przynętami, które zabieram na pstrągi. Zacznę od tego, że w tamtym roku poświęciłem trochę czasu, jeśli chodzi o Pomorze, o pomorskie rzeki. Były to szczególnie wyprawy dwudniowe na odcinki, słuchajcie, które miały tylko wejście i wyjście. Oczywiście można było do tych odcinków dojść gdzieś z boku, ale to naprawdę zajmowało nam kilka godzin męczarni w jakichś trzcinach, bagnach, także zostawialiśmy z kolegą auto w jednym miejscu, pakowaliśmy, tak jak widzicie, mam dzisiaj plecaki z prowiantem i szliśmy sobie po prostu cały dzień nowym odcinkiem, którego nie znaliśmy, rzeki. Także słuchajcie, jeśli chodzi o takie właśnie wyprawy, ja na takie dwudniowe wyprawy zabieram plecak, a w nim na pewno prowiant, jeśli chodzi o, słuchajcie, wodę, 1,5 litra, 2 litry to jest totalny minimum, szczególnie w okresie letnim bądź wiosennym. Oczywiście tutaj podbierak jest przypięty, prawda? W takim plecaku również mam jakieś opatrunki w razie skaleczenia, bądź jakieś bandaże. No słuchajcie, to może dla kogoś się wydawać banalne, ale naprawdę lepiej mieć niż potem żałować, bądź no nie będę tutaj mówił o najgorszych jakichś tam wypadkach, prawda? <clears throat> Także prowiant, słuchajcie, jakieś właśnie bandaże i tak dalej, i tak dalej. A także, bo o tym ten film w sumie ma być, słuchajcie, troszeczkę większe pudełko z przynętami. Dlaczego większe? Słuchajcie, jedziemy w nieznane na 2 dni. Tak naprawdę bierzemy <clears throat> wszystko z samochodu na kilka godzin łowienia, albo nawet na kilkanaście, jeśli chodzi o okresy letnie. No do auta ciężko będzie nam się wrócić, prawda, po coś tam, po jakąś przynętę, po jakiś tam kolor przynęty. Także bierzemy troszeczkę większe pudełko. Ja takie pudełko zabieram i co teraz w nim mam? Słuchajcie, przynęty, oczywiście gumowe oraz woblery. Przynęty gumowe firmy Fox Rage, woblery firmy Salmo. Z racji tego, jeśli może ktoś nie wie, jestem konsultantem firmy Salmo oraz Foxa, także ja w 100% łowię tylko na te przynęty tych dwóch firm. Z racji tego, żebym po prostu mogę Wam wystawić rzetelną recenzję, jeśli chodzi o sprzęt, o odzież, o przynęty tych firm. W takim pudełku, tak jak widzicie, mam woblery Salmo, minoły, slick sticky, jakieś baczery, egzekutory, hornety w tym drugim pudełku. Tutaj widzicie też przynęty gumowe Foxa, Spikey Shady, Zander Pro. Oczywiście jeśli chodzi o woblery, to nie może zabraknąć minołka, piątki, a także mojego ulubionego woblera z grzechotkami, Slick Sticka. Także takie pudełko <clears throat> z większą ilością przynęt. Oczywiście ono jest w plecaku, jeśli wchodzimy na nowy odcinek rzeki, chcemy sprawdzić, nie wiem, nowy kolor, czy nowy rozmiar, na przykład, nie wiem, z minoła piątki przejść na szóstkę. Wyciągam pudełko z plecaka i teraz wkładam go do takiego małego pudełeczka, które mieści mi się w kieszeni w kurtce. Dzięki temu takiemu małemu pudełeczku, słuchajcie, nie musimy tego plecaka, wiadomo, ściągać, robić szumu przy jakiejś potencjalnej kryjówce pstrąga. Chowamy je do kieszeni i tak naprawdę możemy sobie je w każdej chwili wyciągnąć. Co ja w takim pudełku mam, słuchajcie? <clears throat> Tak jak wiecie, różne rzeki mają różne odcinki. Są odcinki płytsze, są odcinki o średniej głębokości, słuchajcie, są odcinki głębokie. Rzeka bardzo szybkiej może za kilka kilometrów stać się w cudzysłowie typową trociówką, tak? Czyli rzeką szeroką, bardzo głęboką, z podmytymi burtami. No wiadomo, że tam no, minoła piątki nie podamy, bo to nie ma najmniejszego w sumie sensu. Chociaż nie zawsze tak jest, ale lepiej podać coś, co głębiej schodzi, prawda? Także takie pudełko mieści się w kieszeni. Co ja w nim mam, słuchajcie? Tak jak wspominałem Wam wcześniej, oczywiście Spikey Shad tu już jest zamontowany na tak jak widzicie, na czeburasce, na haku. Tą przynętą oczywiście obławiam takie średnie głębokości odcinki, a także głębsze. To tutaj już zależy od odcinka rzeki. Wtedy tylko sobie zmieniam czeburaszkę na głębszą, przepraszam, na cięższą bądź płytszą i tą przynętą mogę tak naprawdę obłowić każdy odcinek rzeki. Oczywiście, słuchajcie, minołek na płytsze odcinki.
Slick Stick w takim kolorze holograficznym na odcinki rzek właśnie metr, 1,5 metra. Także Hornet do ciężkiej orki w wersji SDR. A także, tak jak mówiłem Wam wcześniej, jeżeli rzeka zmienia charakterystykę z pstrągowej na trociową, oczywiście bullhead. Także w tym małym pudełku, słuchajcie, mam woblery, które ja sobie wytypuję na dany odcinek. Nie muszę tego plecaka ściągać. Jeżeli potrzebuję wymienić jakiś kolor, mówię, rozmiar, cokolwiek innego, wtedy ściągam, wyciągam z tego pudełka jakiś wobler, wkładam z poprzedniego do tego właśnie małego. Słuchajcie, no co, ja będę kończył. Mam nadzieję, że ten materiał przyda się, mam nadzieję, jakimś młodszym wędkarzom, młodym wędkarzom szczególnie. Ja tak się właśnie przygotowuję do takich wypraw dwudniowych na pstrągi, gdzie właśnie mówię, są ciężkie, ciężkie warunki, ciężko nam się jest cofnąć do samochodu po coś. Wiadomo, <clears throat> wody 1,5 litrowej, jedzenia na kilka godzin nie spakujemy w małą nerkę, prawda? No musimy wziąć ten plecak, musimy. Także mówię, to jest fajna opcja właśnie, żeby wziąć większy asortyment przynęt, a także właśnie mieć swoje killery w takim małym pudełku, które chowamy tylko do kieszeni. Słuchajcie, ja będę kończył. Mam jeszcze 2 godzinki łowienia. Mam nadzieję, że zaraz tutaj za mną na tym pierwszym zakręcie złowię jakiegoś fajnego potoka. Słuchajcie, wyjeżdżam jutro do Holandii, do mojego serdecznego przyjaciela Kuby, którego tutaj pozdrawiam. Cześć mordeczko, widzimy się jutro. Tam postaram się dla Was zrobić materiał o szczupakach oraz sandaczach, już fajnie zmontowany. Także życzcie mi powodzenia. Chciałbym podziękować Wam również z tego miejsca za mega, mega duży kredyt zaufania. Powiem Wam szczerze, otworzyłem kanał, nagrałem jakiś tam amatorski filmik z informacją o otwarciu tego kanału i powiem Wam szczerze, dużo ludzi właśnie mi gratuluje, trzyma za mnie kciuki, także naprawdę dziękuję, postaram Was się nie zawieść, postaram, żeby ten kanał przynosił Wam jak najwięcej dobrych informacji. Ja uciekam, życzę Wam oczywiście, tak jak zawsze to mówię na końcówce filmu, pięknych pstrągów, pięknych troci. Trzymajcie za mnie kciuki w Holandii, cieszcie się życiem, cieszcie się wędkarstwem. Siema mordeczki, pozdrawiam.